Dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie, bo
Łapy w górę!
ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I co? Ej, ręce, ręce, ręce do mnie! I razem, razem, uwaga! Nie słyszałem was, łapy, łapy! I razem, razem! Za trzecim razem robicie o głośno. Uwaga, gotowi? Gotowi? A tutaj słychać czy nie? Słychać nas? Dobra, mam pytanie. Kto ze mną zaśpiewa? Kto zaśpiewa? Moja dziewczyna patrzy często w oczy me, śpiewaj! I nie ukrywam spraw, jak ją ko... Gdy mnie ca... Opinii jedną, jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje i każdy jest tego warta. I teraz wy! Bo! Głośniej!
Bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Śpiewamy refren. I co?
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Śpiewacie. Łapy, łapy, łapy! Teraz wy gotowi jesteście? Uwaga! Z tej strony Adam, Adam, Paweł, chodźcie tutaj, łapy, łapy! Cicho było, co jest? Ludzie, ludzie w górę! Dobrze. Jesteście gotowi? Gotowi?
Bo ja pragnę jej, jej, bo pragnę jej, jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I razem. I wy?
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
I co?
Wyżej, wyżej, wyżej! Ludzie, pomagacie teraz mi! Żeby było was słychać, ej! Głośniej to! Gotowi, gotowi? Jeszcze raz, z tej strony, z tej strony! Łapy! I teraz wszyscy dookoła, wszyscy dookoła! Ręce! Klaszczemy! O, o, o! Jeszcze raz, klaszczemy wszyscy! O, o, o! Uwielbiam! Ona tu jest! Macie! I tańczy dla mnie, bo dobrze to, że porwę i w sercu i schowam na nie głęboko. Wybaczcie, wybaczcie, ale dzisiaj tak jesteśmy zdarci i przeziębieni trochę zdarci gardło. Wybaczycie? Ale jesteśmy z wami, kochamy was bardzo. Słuchajcie, ogromne pytanie i ogromne... Jestem ciekaw w ogóle, któż z was chodzi do szkoły? Poważnie tylko tylu? Jakie mamy wyuczone społeczeństwo? No wszyscy, tylko tylu? Jeszcze raz, kto chodzi do szkoły, łapy w górę? Nie, no pan to nie, pan jest za stary, dobrze. Nie, nie. Tak, chodzisz do szkoły? A ty chodzisz, jak masz na imię?
Artur!
Artur. I co sobie myślisz, jak tak chodzisz do szkoły? Lubisz chodzić do szkoły?
Już skończyłem.
A przed chwilą gadał, że chodzi. To w końcu się zastanów. Dobra, to ja mam inne pytanie dla ciebie. Powiedz mi, czy ty uważasz, że dziewczyny są bardziej dzisiaj głośne, czy mężczyźni?
Mężczyźni!
Stój, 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 stój. Jak masz na imię?
Monika.
Monika, córka ratownika. Monika, kto jest głośniejszy, faceci czy kobiety?
Kobieci.
Zaraz, zaraz, bo nie zrozumiałem, bo ona powiedziała kobieci. Co to jest? Kobiety czy mężczyźni? Kto głośniejszy?
Kobieci.
Niech będą kobieci. Dobra, to tak, to tak. Ty krzyczysz trzy cztery w imieniu facetów, to faceci krzyczą trzy, a ty krzyczysz trzy cztery w imieniu kobiet, dobra? Ale po kolei. Dobra, ja sprawdzę dziewczyny, nie? Ale nie, nie możesz, teraz nic nie mówisz, o, wiesz co powiesz? Trzy, cztery. Wszyscy dziewczyny cię słuchają i po tobie powtarzają. Uwaga!
Trzy, cztery.
Głośno było? Głośno było, czy nie? Nie. Tomek dla e, Adama trzeba sekaku. Dobra, dobra, dobra. Nie było głośno? Dobra, ty krzyczysz trzy, cztery i mężczyźni robią hałas. Zobaczymy co... Kto jest głośniejszy?
Trzy, cztery!
<laughs> Jak masz na imię?
Sebastian.
Seba, masz dziewczynę?
Nie.
Nie. A chciałbyś mieć?
Bo ja wiem.
Bo ja wiem, mówi, bo ja wiem. Dobra, Sebastian, i co twoim zdaniem, faceci byli głośniejsi czy nie?
Faceci.
To faceci. Dobra, dziewczyny, hałas, trzy, cztery!
Stop, stop, przepraszam, kobieci hałas! Dobra, nie męczę. Faceci też są głośni, ja mam propozycję taką. Kto lubi pieniążki, lewa ręka w górę. No nie bądźcie cyniczni, bardzo was proszę. Lewa ręka w górę, kto lubi kaskę. Żartujecie, czy to poważnie jest? Tak? Kto lubi piwko, prawa ręka w górę? Zaraz, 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 ty. Ty lubisz piwko?
No tak czasem.
No dobra, no tak czasem lubi piwko. No to obie ręce w górę w takim razie, kto czasem lubi piwko. Chociaż ja myślę, że to raczej kola, ale nic, niech będzie piwo. Obie ręce w górę, ludzie, no. I teraz tak, jak na początku, to i teraz. Yy, od dziesięciu do zera naliczamy, klaszczemy, wy odliczacie. Dobra, uwaga, trzy, cztery, dziesięć. Pięknie. W ten sposób, dobra? Łapmy w ten sposób. Okej. Śpiewacie? Mm. Śpiewasz, tak? Za mną. Nieważne jak i nie, dla ciebie żyję. Niełatwo mi czasem zrozumieć się to przeznaczenie. Jestem dla... Wszystko, co świeci do góry, okej? Wszystko, co świeci. Dobra, moi drodzy, śpiewamy dalej, tak czy nie? No co tak słabo pomagacie? Niech ryba wali. Nie proszę o nic więcej niż możesz dać. Czy to miłość do krwi pokaże nam czas. I nieważne, co mówią słowa ostre słów. Ty kochaj mnie i ze mną bądź, to tak wiele. Nie chcę więcej niż możesz mi dać. Czy to za wiele? Mój aniele. To każdą noc i to każdą chwilę zapiszę sobie głęboko do krwi. Za jedno spojrzenie, za jeden twój gest zamienię w perły, co tylko chcesz. Jestem dla ciebie. O, o. Teraz sami, sami. Za miłość mą, choć przez chwilę przytul mnie, nie chcę wiele, przecież wiesz. Za miłość mą, choć przez chwilę przytul mnie, nie chcę wiele, przecież wiesz. O, o. Ale ludzie, teraz wy.
W górę!